Witaj piękna duszo i zapraszam Ciebie na mój kolejny krótki podcast Pauliny. Dzisiaj będzie znowu temat strachu, a mianowicie dlaczego tak bardzo boimy się zmian w życiu. Nie będę przedłużać tego krótkiego wstępu, zaczynamy. Tak jak zapewne wiesz i czujesz, zmiany są nieuniknione. Nie da się im zapobiec, a tak naprawdę kto to był? Woody Allen chyba mówił, że są tylko dwie rzeczy pewne w życiu, są to podatki i są to zmiany. Dlaczego więc tak bardzo się boimy tych zmian i co zrobić, żeby się ich nie bać i żeby ten strach przed zmianami przeskoczyć? Więc dzisiaj opowiem Tobie kilka właśnie historii, dlaczego i co robić, tak żeby Tobie jak najbardziej w tym wszystkim pomóc. Więc jak już mówiłam, zmiany są nieuniknione i są zazwyczaj bardzo niekomfortowe. Jeżeli pomyślisz o tym, że chcesz się stać kimś innym albo zrobić coś innego w życiu, zmienić coś w swoim otoczeniu, to zazwyczaj wiąże to z pewne, wiąże się to z pewnego rodzaju dyskomfortem. I ten dyskomfort może polegać na, może być na poziomie świadomości, może polegać w sposób fizyczny na tym, że rzeczywiście musisz coś przemienić, zamienić, przesunąć. Może być też na poziomie takim, że coś się zmieni nie tyle w Tobie czy w Twoim otoczeniu, ale dookoła Ciebie, że Twoje nastawienie, Twoja zmiana spowoduje też, że inni będą Ciebie inaczej odbierać. I z tego względu zmiany są po prostu bardzo niewygodne. Nasz mózg uwielbia być w tak zwanej strefie komfortu, a kiedy zamierzasz coś zmienić, to musisz poza tą strefę komfortu wyjść, co jest, tak jak już mówiłam, bardzo niewygodne. I jeżeli sobie wyobrazisz, że nagle chcesz zmienić ścieżkę swojej kariery z bycia, powiedzmy tak czysto teoretycznie, księgowym i chcesz nagle zostać muzykiem, no to wiesz, że będziesz musiał coś w tą zmianę zainwestować. I zazwyczaj inwestujemy oczywiście, powiecie, że kasę, ale nie tylko, bo inwestujesz również albo przede wszystkim swój czas. Jeżeli, tak jak mówiłam, chcesz zmienić tą swoją ścieżkę kariery, to musisz się nauczyć grać na tym nowym instrumencie, musisz to praktykować codziennie, musisz znaleźć szkołę lub grupę, do której będziesz przynależeć, z którą stworzysz może jakąś mini orkiestrę albo małą grupę, mały band, w którym będziesz grać i musisz po prostu to ciągle robić, żeby być lepszy i lepszy, żeby się w tym wszystkim poprawiać. I jeżeli jedyne co to się nauczysz grać na instrumencie i nawet jeżeli jednej melodii się nauczysz grać na pamięć idealnie, to to wcale nie oznacza, że jesteś świetnym muzykiem, ale to oznacza tylko tyle, że nauczyłeś się grać tą jedną, tą jedną melodię w sposób idealny. A jak wiesz, musisz być otwarty na inne rzeczy i otwarty też na inne zmiany, które mogą się zadziać, nawet kiedy już tą ścieżkę kariery zmienisz. Więc tak jak widzisz, zmiany są Niewygodne i zmiany wymagają czasu lub też e, takiego wejścia w nie dogłębnego. Ja to nazywam po angielsku dive in, czyli zanurkowania w to, oddania się całkowicie zmianie, bo jeżeli tylko tak będziesz ją dziubać po troszeczku, po troszeczku, to może po pięćdziesięciu latach wydłubiesz dziurę w ścianie, ale na pewno nie zmienisz swojego życia. Więc jeżeli chcesz zmienić się, to musisz wyjść ze strefy komfortu, musisz dosłownie zanurkować w tą zmianę, musisz poświęcić swój czas. Tak jak mówiłam o tym nurkowaniu też w tą zmianę, to też jest niewygodne. Bo zobacz, jeżeli weźmiemy, może trochę inaczej, zmiany polegają na tym, w sumie to dajcie mi jedną sekundę, będzie mi to o wiele łatwiej zademonstrować, mając coś tutaj przed sobą. Więc jeżeli mamy szkło i chcemy zmienić o ten tutaj mały słoiczek w ładną szklaneczkę, nie wiem czy ładna, czy nieładna z Ikei, to wiesz, żeby, żeby to zrobić, musisz roztrzaskać ten słoik. Potem te resztki, te roztrzaskane resztki trzeba stopić. Trzeba te resztki z roztrzaskanego słoiczka stopić. Następnie wyrzeźbić je, czy też wydmuchać do innej formy, jaką jest ta szklanka. Więc tak jak widzisz, sam moment zmiany, kiedy właśnie nurkujesz w tą zmianę, oznacza tyle, że musisz roztrzaskać siebie samego. Musisz roztrzaskać swoje życie, żeby stworzyć z tego coś nowego. I to jest, właśnie dlatego to jest takie niewygodne. Właśnie dlatego się tego boimy, bo nasz umysł uwielbia być w tej strefie komfortu, nawet jeżeli strefa komfortu oznacza, nawet jeżeli ta strefa komfortu wcale nie jest komfortowa, nawet jeżeli jest dla Ciebie zła, tak jak tkwienie w związku, w którym nie jesteś szczęśliwa, szczęśliwy, tak jak tkwienie w pracy, która nie daje Tobie zero satysfakcji, a czasem nawet i zero kasy, takiej jakiej byś chciał. Jeżeli to, to oznacza pobyt w jednym miejscu, który Tobie nie służy, ale cały czas tkwienie w tym jednym miejscu, to wiesz, że dobrze, może się nie roztrzaskasz, może Twój umysł będzie wiedział, czego oczekiwać, bo nawet jeżeli jesteś w tym nieszczęśliwym związku, no to wiesz, że ten, dobra, ja, ja jestem kobietą, więc będę mówiła mążona, e, więc w wypadku kobiety będziesz wiedziała, że ten facet przyjdzie, że będzie prosić o obiad, może nie będzie między wami miłości ani zgody, ale wiesz, czego możesz się spodziewać, czego możesz oczekiwać od niego. I vice versa. Dlatego właśnie nasz mózg woli pozostać nawet w tym znanym, aczkolwiek niekomfortowym, niż przejść w nieznane, ponieważ nie wie, co jest, ponieważ nie może sobie tego ułożyć, nie może zrobić tabelki, co jest dobre, co jest złe, kiedy coś trzeba zrobić, kiedy można coś zaplanować. A tutaj już wie, co, co się dzieje, Aczkolwiek nie zawsze jest to szczęśliwe i nie zawsze jest to z happy endem. I właśnie dlatego zmiany są takie niekomfortowe. Zmiany tak, tak bardzo boimy się tych zmian, ponieważ nie wiemy, ponieważ zmiany są niewiadomą, ponieważ nie wiesz, do czego to Ciebie doprowadzi. I jak zwykle może Ciebie doprowadzić do super, ekstra, wspaniałej drogi, a może Cię doprowadzić do czegoś zupełnie innego, a może nawet i gorszej sytuacji niż tej, której tkwisz. Tak, Twój umysł lubi Tobie podawać takie historyjki i mówić, że a wcale może e, nie należy Ci się lepsze życie, może to, które teraz masz, jest najlepszym życiem, które możesz sobie wyobrazić i w które możesz żyć. I pamiętaj, że to jest bójda. I pamiętaj, że to jest tylko Twój umysł, który podpowiada Tobie te stare historie i próbuje utrzymać Ciebie w ryzach, utrzymać w tej samej sytuacji, w której jesteś. Ale my jesteśmy stworzeni do zmian. Całe nasze życie jest zmianą. Zobacz, że nawet Twoje ciało się zmienia. Mimo że tego nie czujesz i nie widzisz, ale tak. Dobra, kobiety powiedzą tak, widzę nową zmarszczkę albo widzę ten siwy włos. Nieważne, ale zobacz, Twoja skóra zmienia się, nie wiem, co chyba trzy miesiące masz zupełnie nową skórę. Te stare komórki naskórka odpadają i rosną nowe tam od wnętrza na zewnątrz. Twój, twoja ściółka żołądka się zmienia, nawet Twoje kości się zmieniają. Co siedem lat masz zupełnie nowe wszystkie komórki kości. Tak, cały czas się zmieniasz, więc tak samo jak ciało się zmienia, tak samo wiesz, że zmiany są i zmiany są nieodwołalne i musisz się po prostu do nich przyzwyczaić. Musisz się przyzwyczaić, że zamiast bać się tych zmian, możesz przekuć to w taki po angielsku zwany excitement, w takie podekscytowanie, bo co jeżeli tak naprawdę okaże się, że ta zmiana idzie tylko i wyłącznie na lepsze? A powiem Ci jeszcze coś innego, zmiany zawsze idą na lepsze, bo nawet jeżeli wylądujesz w tej innej, trochę nieciekawej sytuacji, możesz z niej wyciągnąć lekcje i urosnąć, i być lepszy, dokonać tak zwanego self-growth, czyli rozpoznania siebie, wyciągnięcia lekcji i, i, i stworzenia zupełnej nowej przyszłości, w której nauczysz się ze swoich błędów i już więcej ich nie popełnisz. Dlatego warto to zrobić. Czego więc ciągle się boimy, nawet jeżeli wiemy, że zmiany mogą nam pójść na, na inne, ponieważ czasem umysł lubi, lubi nam płatać figle. Tak jak mówiłam, lubi pójść w tym właśnie złym kierunku, mówić nam, że sytuacja może nam wyjść tylko i wyłącznie na złe, a nie na dobre. Więc to jest po pierwsze. I kiedy nawet myślami po prostu przekierujesz się tutaj, to wtedy jest taka sytuacja, że zaczynasz rozmyślać, pojawia się negatywne myślenie, pojawia się negatywne tworzenie negatywnych historii, pojawia się również coś takiego, co jest brakiem wiary we własne siły, brakiem w to, że nam się w ogóle coś należy. A co jeżeli ja Tobie powiem, że wszystko, o czym marzysz, Tobie się należy?
Że ten nowy samochód, ten piękny dom, ta wspaniała rodzina, te wyjazdy za granicę, albo czasem może to jest yy, yy, marzenie kogoś innego, to wszystko, o czym powiedziałam, i Twoim jedynym marzeniem jest zostać na miejscu i piec codziennie chleb na zakwasie. Bo tak może być, no niektórzy mają takie marzenia, inni mają inne. Więc nie patrz na to, jakie marzenia mają inni, ale zawsze patrz na to, jakie Ty masz marzenia i co chcesz w nich spełnić. I jaką zmianę możesz zrobić już teraz, żeby postawić ten pierwszy krok i żeby w kierunku tej zmiany pójść. Ponieważ wszystkie zmiany są osiągalne i nie możesz się ich pozbyć w życiu. Nie możesz stanąć w jednym miejscu i sobie powiedzieć, ja teraz stoję tutaj i nic się już więcej nie zmienia. Jeżeli będzie się chciało zmienić, to ja im wszystkim mówię nie i tyle. No tak nie jest. Zmiany zawsze będą i zmiany zawsze będą towarzyszyć Twojemu życiu. Więc już teraz przyzwyczaj się to, do tych zmian i za każdym razem, kiedy zaczynasz w siebie wątpić, to zamknij oczy, połóż sobie rękę jedną lub obie na sercu i zapytaj, co mogę zrobić dla siebie teraz, żeby przestać się bać, żeby zrobić ten pierwszy krok, żeby uwierzyć w siebie. I czasem to będzie mała rzecz, to będzie usiądź, weź kilka głębokich oddechów, zrób sobie herbatę, zjedz coś albo wyjść na spacer. A czasem będziesz wiedzieć, że ta zmiana będzie polegać na tym, że w końcu musisz usiąść i napisać tego bardzo ważnego maila, być może szukając nowej pracy, zmieniając ją albo rezygnując ze starej. Może to będzie oznaczało odejście od jakiejś osoby, albo wręcz odwrotnie, może to będzie oznaczało, że mimo tego, że się z tą osobą pokłóciłaś, jako pierwsza, pierwszy powiesz przepraszam i się z nią pogodzisz. To są czasem małe rzeczy, a czasem są wielkie. Ale powiem Ci jedno, kiedy zanurzysz się w przestrzeń Twojego serca, to będziesz wiedzieć. Bo Twoje serce zawsze wie. W okolicy serca jest więcej neuronów niż mamy w mózgu. Więc kiedy one oba rozmawiają ze sobą w sposób bezkonfliktowy, bez żadnych barier i ścian, to na pewno będziesz wiedzieć, co robić. I tylko pamiętaj, to wszystko wymaga czasu, to wszystko będzie wymagać Twojej energii i to wszystko będzie niekomfortowe. Ale kiedy osiągniesz już swój cel, osiągniesz swoje marzenia i stworzysz to nowe życie, to jedyne, co Tobie pozostanie, to radość, pewność siebie i takie wewnętrzne zadowolenie, że to w końcu zrobiłaś, zrobiłeś. I tego Tobie naprawdę życzę. A na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że ten krótki film się Tobie podobał i do zobaczenia za tydzień na moim kolejnym podcaście z Pauliną. A jeżeli uważasz, że ten film warto przekazać dalej, to podziel się z nim, czy to na Facebooku, czy to na Instagram, czy to gdzieś indziej. Wiem, że wiele osób czasem myśli o zmianach, ale boi się je nawet rozpocząć i być może potrzebują właśnie takiego kopniaka w tyłek, jaki Tobie tutaj zapodaję.
I mam nadzieję, że Tobie się to podobało, a w komentarzu tutaj napisz mi, co mogę jeszcze zrobić od siebie, jakie tematy poruszyć, żeby Tobie pomóc być lepszą osobą i rozwinąć się w, ten, w tym kierunku, w którym tak naprawdę chcesz. A na dzisiaj to by było tyle. Hari Om Om Tat Sat. Namaste i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.